Cześć, hej, czołem, witajcie z tej strony xComandosikPL. Witam i zapraszam was na film. Tak, witam i zapraszam was na film. Może z serii, nie wiem, co z tego wyniknie, a właściwie z FIFA. Tak, z FIFA 14 na PlayStation 4. Jak wiecie, od pewnego czasu, praktycznie od stycznia, posiadam już PlayStation 4, naprawdę konsola jest niesamowita. Dzisiaj zagramy sobie jeden meczyk, tak naprawdę meczyk towarzyski pomiędzy drużynami, które wybrałem randomowo, czyli drużynę, które wybrałem losowo poprzez kliknięcie kwadracika. Mi wylosowało Słowenię, mój przeciwnik gra Teneryfą, mój przeciwnik, czyli konsola, komputer, tak można to potocznie nazwać. Jak widzicie, zmienię sobie troszeczkę poziom trudności. Tutaj nie będę nic z długością połowy zmieniał, bo 6 minut to jest najbardziej standardowe i tak tego trzeba po prostu się trzymać. Tak wygląda moja drużyna. Szczerze mówiąc, z tej drużyny to kojarzę tylko Handanowicza z pierwszego składu. Tutaj z rezerwy kojarzę również takiego zawodnika Birsa, nie wiem, on grał chyba w jakimś włoskim klubie, bo z tego go po prostu kojarzę. A tak to te nazwiska inne są mi po prostu nieznane, nie wiem, ci zawodnicy grają w jakichś ligach pewnie pobocznych, ja w oczach jakby gracza Ultimate Team oceniam, że to są zawodnicy srebrni albo brązowi, a ja gram przeważnie złotymi zawodnikami, takimi najlepszymi po prostu. Tutaj widzicie taka mini gierka, gdzie po prostu muszę przeskoczyć bramkarza i trafić. Tutaj śmieszne troszeczkę, bo 1000 dostałem i 1000 mi odebrano, pewnie trafiłem tego manekina czy coś. Coś, czego nie trafić nie miałem. No i tak zaczyna się meczyk. Tutaj widzicie takie fajne wstępne intro. Gramy na stadionie Town Park. Powiem wam szczerze, te stadiony może takie mniejsze mi się bardzo podobają. Takie stadiony, nie wiem, Allianz Arena, coś takiego, są dla mnie takie trochę bardzo obcykane, bo w każdym meczu na takim dużym stadionie się gra. A tutaj mi się, powiem szczerze, na tym stadionie bardzo, bardzo przyjemnie grało i chyba tutaj wrócę. No i tak, pierwsza nasza akcja w tym meczu, jak widzicie, tutaj nasz przeciwnik chciał wyprowadzić jakąś kontrę, ale niezbyt mu się to udało. No i tak, Kirm, ładny zwód, ładne podanie do Jokicia. Jokić tutaj będzie chciał zejść pewnie do środka. No i zszedł do linii bocznej, tutaj Ilić ma piłkę, pewnie chce oddać strzał. Zablokowany został, Brecko oddaje strzał, no i również on został zablokowany. Mamy rzut rożny z tej akcji wynikło, tutaj dośrodkowanie, bardzo dobra główka naszego napastnika, ale niestety bramkarz to obronił. Tutaj Ilić jeszcze próbuje coś zrobić. No i co z tego wyniknie? Kirm, zobaczmy, co Kirm postanowił. No i Kirm naprawdę ładnie strzelił, muszę przyznać, że to był dobry strzał, ale niestety koło słupka.
No cóż, no nie zawsze strzela się bramkę. No i tutaj zobaczmy nasza akcja, nasz napastnik, tak zwana nasza dziewiątka. Tutaj Kirm, dobre podanie prostopadłe, lecz niestety obrońca to przechwycił. No i teraz próbuję to odzyskać. Tutaj pewnie przeciwnik chciał wyprowadzić jakąś kontrę. Tutaj dobry, bardzo naprawdę dobry ślizg.
Tidied up, it has now.
Muszę przyznać, że zaskoczył mnie ten gracz. Tutaj nasz napastnik, zobaczmy, co on wykona. Zobaczcie, jaki dobry dribbling. Tu raz, dwa, dwóch obrońców się troszeczkę odsunęli i piękny, naprawdę cudowny strzał w okienko. To naprawdę jest majstersztyk. Tak uderzyć naprawdę trzeba posiadać niezwykłą klasę. Trzeba być niezłej po prostu klasy zawodnikiem, żeby tak uderzyć. No doskonały strzał, no tutaj nie mam co już więcej mówić. Nie wiem, jeśli będziecie chcieli, to mogę filmy nagrywać z FIFA oczywiście z głosem, coś takiego, że trochę z gry, ale boję się, że to będzie mnie strasznie zagłuszało, więc ten pierwszy film po prostu jest taki, że bez tego głosu w grze, bo wiem, mógłby to być jakiś cichy głos, ale to kurde, boję się, że będzie mnie zagłuszało. No widzicie, tutaj jeszcze wam chwileczkę zostawiłem, no cudowny, cudowny, cudowny strzał w okienko. Tutaj przeciwnik zepchnął mnie trochę do defensywy, no ale ładnie atakiem wyszedłem. Zobaczcie, jaka akcja. Tutaj mój pomocnik, dobre podanie prostopadłe górą. Tutaj moja tak zwana dziewiątka zeszła w dół, a raczej do pola karnego, no ale ten strzał jednak był troszeczkę niecelny.
Right in there again, looking for another goal.
No i co, druga połowa się już zaczęła. Ledwo wyprowadziłem piłkę, tu już ładny dribbling, dobre podanie prostopadłe i tutaj Kurtić, zobaczcie, jakie dobre zejście do linii bocznej, tutaj ładny zwód, można powiedzieć, że na dwa razy obrońcę, tu znalazł sobie trochę miejsca i naprawdę cudowne dośrodkowanie na głowę naszego napastnika. Naprawdę przepchać się między dwóch obrońców i strzelić jeszcze dokładnie, nie do obrony dla bramkarza, naprawdę nasza, będę go nazywał dziewiątka, bo taki ma numer i tak po prostu ma ciężkie nazwisko i nie chcę tutaj kaleczyć jego nazwiska.
Terrific goal. You can hardly miss that. Like this, that was a perfect delivery. And they got their reward for it.
Chyba ma tracić, jakoś tak ma na nazwisko.
That was just perfect from the delivery to the finish.
Ogólnie te takie
Top marks.
Słowenia, ciężkie są ogólnie nazwiska.
Let's take another look at the goal.
No i tak, no zobaczcie tutaj dobre podanie do Kurtić. Kurtić, co zrobi? Co to jest za akcja? Tutaj widzimy, szkoda, że nie udało mu się przejąć piłki.
Cleaned up here, hasn't it, with that clearance?
No ale cóż, przeciwnik zamierzał wyprowadzić kontrę, lecz szybko Ilić zatrzymał naszego przeciwnika.
Emil.
Kampl tutaj też chciał przejść, ale widzi, że tutaj jednak przeciwnik łatwo skóry nie sprzeda.
Here comes the substitution for the away team.
Tutaj nasz przeciwnik chciał dobre wyprowadzić też również kontratak, ale mu się nie udało. Tutaj Krichin schodzi, no i dobre podanie, raczej dobry strzał techniczny, ale niestety bramkarz to wybronił. No i cóż, Dobre podanie, zobaczcie, jak to zrobił. No ale niestety nasz napastnik się nie przepchał, no i stracił tą piłkę.
Play of this one really good.
Tutaj dobre odzyskanie przez Kampla, zobaczcie, co on zrobił, jak mu pięknie wystawił tą piłkę. Tutaj powinien pójść wolej i to powinien być gol, naprawdę. Niewiele zabrakło i to powinien być gol. No ale cóż, nie zawsze jest tak słodko, jakbyśmy chcieli. No tutaj ładne przyjęcie. Tutaj już powinienem wyprowadzić tego zawodnika. Tutaj chciałem się niestety troszeczkę pobawić, wziąć ich na raz, ale to nie są tacy słabi zawodnicy, jak tam na papierze wyglądają. Naprawdę ciężko się z nimi grało, byli oni bardzo defensywni. Tutaj widzicie, jak Adridane się ładnie przepchał. No i dośrodkowanie, tutaj widzicie Handanowicz, jego pierwsza praktycznie interwencja w tym meczu dopiero w 73 minucie.
The goalkeeper is the boss Easy.
Czyli naprawdę dobrze, dobrze się broniłem, tutaj nie dawałem również zbyt dużego popisu. Tutaj Ingo Ross, zobaczcie, jak on ładnie podał tą piłkę i Suso Santana, jak po prostu to chybił. No wydaje mi się, że przeciwnik powinien to wykorzystać, no ale na moje szczęście nie skończyło się to jakąś utratą bramki. Tutaj Kampl, ostatnia praktycznie akcja tego meczu, 90 minuta. Kolejne dośrodkowanie, tutaj Brecko naoglądał się chyba dobrych piłkarzy. <laughs> Nie no, żartuję, naoglądał się nie wiadomo czego i tutaj chciał wykończyć to ładnym wolejem, niestety za słabo strzelił, no i nie udało mu się pokonać bramkarza.
Ready now to go into the
No ale jak widzicie, wygraliśmy 2-0, wydaje mi się, że mecz jak stał dość na wysokim poziomie.
Won this friendly.
Od razu taki komunikat ode mnie dla Was, jeśli chcielibyście oglądać więcej takich skrótów, jeśli chcielibyście zagrać ze mną ogólnie FIFA Ultimate, znaczy nie Ultimate, tylko właśnie takie mecze towarzyskie, zgłaszajcie się na Facebooku, nie na Facebooku, tylko na PlayStation Network, ja tam do Was odpowiem, dobra.
So it's full time with the final score 2-0. I'll leave you with the full match highlights.